Helikon-tex Raccoon MK2. 20-litrowy zaledwie, czyli na takie małe wycieczki jak ta dzisiejsza. No gdzie my jesteśmy? No popatrzcie, krzaczory straszliwe. To jest prawdopodobnie jakaś droga. No a zmierzamy w kierunku najniższego punktu w Polsce. Tak, właśnie. Jest to nowy, najniższy punkt w Polsce. Kiedyś był gdzieś indziej, ale według najnowszych badań i przeprowadzonych pomiarów znajduje się on w miejscowości Marzęcino, a właściwie gdzieś na polach poza tą miejscowością. No i zmierzamy, zmierzamy. Prawdopodobnie jesteśmy na dobrym kursie, żeby znaleźć to miejsce, a w trakcie tej krótkiej wycieczki przetestujemy sobie właśnie ten plecak. Jak się go nosi. Już czuję, że sobie trochę za ciasno tutaj ramiona ustawiłem, ale ogólnie bardzo fajnie, dlatego że nie używam, jak widzicie, pasa biodrowego. Nie muszę, bo to jest malutki plecaczek. Ja tam mam niewiele, zaledwie pełny termos, koc piknikowy, jakieś banany. No nawrzucałem tam takie rzeczy typowe dla takiej jednodniowej, krótkiej wycieczki. Więc jest ok, nosi się fajnie. Lekko mógłbym tylko tutaj poluzować pasek piersiowy, który jest dosyć wysoko tutaj umiejscowiony. I to jest bardzo fajne, dlatego że w większości plecaków, gdzie ten pasek jest niżej, mnie to strasznie denerwuje, bo pasek zasłania mi wtedy dostęp do kieszeni. Jeżeli mam jakieś w bluzie, w kurtce, gdzieś tutaj piersiowe, nie mogę się do nich dostać, ponieważ zawsze mi tutaj blokuje pasek. Ten jest wyżej i jest to jak najbardziej optymalne moim zdaniem rozwiązanie. Pani operator coś złapała. Cóż to takiego? Jest to pająk. W sytuacji survivalowej należy jeść wszystko, co się nadarzy. Żartowałem oczywiście. <laughs> Co wy żeście sobie myśleli? Rów z wodą. Proszę bardzo, zademonstruję. I nie mam pojęcia, czy da się go jakoś obejść, a wody jest tutaj naprawdę sporo. No i teraz tak. Iść tędy, czy próbować to forsować? Dobra, idziemy do tego punktu. Mam nadzieję, że zaraz go osiągniemy, że będzie jakaś przeprawa przez tą rzeczkę. No chyba że nie będzie, no to gorzej. Dobra, bo nie wytrzymam. Za ciasno mam te szelki, trzeba to troszkę sobie poluzować. Tu jest o tyle fajne rozwiązanie, że nadmiar tej taśmy jest zbierany przez taki rzep. Możemy to sobie wszystko ładnie zwinąć tutaj, zrolować, dzięki czemu te taśmy nam nie dyndają na wszystkie strony, kiedy chodzimy. I teraz mogę sobie spokojnie poluzować. Najgłupiej mieć jedną dłuższą, drugą krótszą. Więc ja robię zawsze w ten sposób, że o, podnoszę to do góry i sprawdzam. Tą jeszcze trochę.
Tak, żeby to było równe. Możemy to też robić inaczej, bo oczywiście te taśmy są zawsze jednej długości, więc możemy sobie przyłożyć jedną do drugiej, sprawdzić, czy któraś jest dłuższa. Są równej długości, więc szelki są jednakowo, te ramiona plecaka są jednakowo wyregulowane. I teraz co? No teraz wystarczy to już tylko zwinąć sobie do środka w jedną czy w drugą stronę, obojętnie. Jedziemy, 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 jedziemy. Takiego ślimaka. No i teraz sobie tym rzepem. Oczywiście to nie było obojętne, jak się okazuje. A nie, jednak było. Proszę bardzo. I mamy to w ten sposób zabezpieczone. Nic nam tutaj nie dynda. Teraz zdecydowanie lepiej, bo musi być trochę luzu między plecakiem a plecami. On nie może tak ciasno tutaj przywierać, dlatego że nie ma wtedy przepływu powietrza, że te żłobienia na plecach słabiej wtedy funkcjonują, nie ma cyrkulacji powietrza, plecy się zaczynają z czasem pocić, więc no tak, nie może być tego luzu za dużo, to nie może być tak, jak modna młodzież sobie nosi gdzieś pod dupskiem te plecaki, to tak zwisa, to tak też nie może być, ale też nie mogą bardzo ciasno przylegać do pleców. Taki złoty środek trzeba znaleźć, to jest mniej więcej to, co właśnie tutaj widać teraz u mnie. Więc idziemy. No i niestety mam wrażenie, że nie będzie żadnej przeprawy przez tę rzeczkę. Drodzy Państwo, w tym miejscu spoczywał dzik. Popatrzcie, jak wygniótł trawiszcze swoim tłustym dupskiem, dzięki czemu mamy pewność, że znajdujemy się na terytorium dzików. W dodatku z tej strony jest rów z wodą oraz z tej strony jest rów z wodą. Co zrobi spłoszony dzik? Pobiegnie albo w tamtym kierunku, albo w naszym kierunku. Idziemy dalej. Bardzo dobrze, że w końcu ta przeprawa się tutaj pojawiła, jest jakaś dróżka, możemy przejść. No a jeszcze za zakrętem niedawno chciałem już przeskakiwać albo brodzić w tym bagnie. Jakże to by było <laughs> żałosne, gdybyśmy przekroczyli tę rzeczkę i zrobili trzy kroki w tym kierunku i zauważyli, że jest przeprawa. Dlatego zawsze warto trochę drogi nadłożyć, żeby się nie upokorzyć. Nie no, trzymajcie mnie. To jest jakaś kraina rowów melioracyjnych. Kolejny. I to na naszej trasie centralnie. I tym razem ja już nie widzę jakiegoś sensownego obejścia. Mamy tutaj bardzo głębokie bajorko, sądząc po stanie wody i głębokości rowu. A tutaj mamy punkt, najniższy w Polsce. I teraz, proszę Państwa, <laughs> to będzie zagwózdka dla Was. Bo skoro to jest najniższy punkt w Polsce, to czymże jest ten rów? No ale tak w sumie to się zastanawiam. Pewnie napiszecie w komentarzach, że no rów został wykopany przez człowieka, a chodzi o najniższe jakieś takie naturalnie położone miejsce. No ale z drugiej strony to ja nie wiem, czy to jest takie do końca naturalne, no bo tutaj chyba kiedyś było pole, teraz może już nie jest.
Nie wiem, jaka to jest klasyfikacja tych najniższych punktów. No ale jest to dosyć zastanawiające, że zaraz obok mamy punkt niżej położony. Atakowani przez pałkę wodną pokonaliśmy kolejny rów melioracyjny. No i widać, jak wyglądam. Survival to nie jest łatwa rzecz. Dotarliśmy do najniższego punktu w Polsce. Testując cały czas nasz plecak Helikona Raccoon MK2. No i zaraz sobie o nim powiemy więcej. Najniższy punkt Polski. O, można sobie zdobyć certyfikat. To jest dosyć ciekawe. Kto dotrze do tego miejsca, może otrzymać certyfikat i tu jest napisane, w jaki sposób. Oczywiście muszę to najpierw przeczytać. Zdobycie najniższego miejsca w Polsce mogą Państwo potwierdzić, nabywając certyfikat w Muzeum Żuławskie, Marina Gold, Gospoda Małych Holender, gdziekolwiek to jest. Więc jeszcze musicie, oprócz najniższego punktu, musicie jeszcze znaleźć te miejsca. 2,2 metra poniżej poziomu morza. No i dobra, i co robimy? Rozbijamy się tu. Czas przyjrzeć się plecakowi z bliska. Jak widać, bryła jest bardzo przyjemna, opływowa. No i oczywiście ten plecak jest skompresowany tymi pasami, więc jeżeli ja to rozepnę, on się nam troszkę powiększy. Czyli możemy tutaj upakować więcej niż ja upakowałem. Tutaj nie chce mi się tego luzować, ale sami widzicie, no do takiej szerokości też się na dole zrobi, bo kompresja też jest tutaj od spodu również, więc te pasy kompresyjne są. Można mieć mniejszy plecak, można mieć trochę większy, oczywiście maksymalnie to jest 20 litrów, co ja tutaj zmieściłem. No otóż właśnie banany, koc piknikowy i termos. O tym termosie już mówiliśmy. Esbit świetnie trzyma temperaturę, dwa kubeczki w zestawie. Herbatkę tutaj mamy na dzisiaj. Pani operator stwierdziła, że wiocha, bo metka sterczy, ale metkę zostawiłem specjalnie, żeby Wam pokazać, co tutaj jest, że to jest naprawdę jakościowy sprzęt, dlatego że mamy po pierwsze oryginalną kordurę jako materiał główny tego plecaka, czyli materiał bardzo odporny na przetarcia oraz częściowo wodoodporny. Więc jest ta kordura, są zamki YKK, czyli też zamki uchodzące za najlepsze, najbardziej wytrzymałe, najpłynniej działające, więc naprawdę fajna rzecz. Co my tutaj jeszcze mamy? No, opis tego, że jest tutaj system MOL, czyli ten, dzięki któremu możemy dodatkowe moduły jeszcze do tego plecaka sobie przytroczyć, a także jeszcze informacja była o tym, że mamy tutaj 20-litrowy ten plecak. No i mamy taką kieszeń dodatkową. Tutaj możemy sobie system hydracyjny umieścić, camelback, taki bukłak.
I potem jego rurka wychodzi tędy. Więc jest tutaj miejsce na system hydracyjny również, więc to jest fajny plecaczek do biegania, bo kiedy ja go sobie ubiorę, skompresuję w ten sposób, najpotrzebniejsze rzeczy w nim umieszczę, no to kiedy go zarzucę na plecy, mam dostęp do rurki, która dostarcza mi płyn na bieżąco. Wtedy sobie rozwijam ten pasek biodrowy, który nie jest typowym paskiem biodrowym, bo on tutaj pasem, który ma jakieś tutaj grube poduchy, nie. To jest taki pasek, który sprawia właśnie, że podczas biegu ten plecak mi nie będzie z tyłu podskakiwał, tylko będzie się trzymał mojego tułowia. Więc wszystko, co do biegania tutaj jest. Oczywiście jest też właśnie, są wysokie te poduszki tutaj na plecach. To jest bardzo istotne, bo właśnie one zapewniają cyrkulację powietrza, dzięki czemu plecy nie będą się pocić. Więc o, jeszcze co tutaj mamy? Te gumy. To jest fajne, przydatne bardzo do tego, żeby coś przytroczyć do plecaka. Na przykład ściągamy kurtkę, bo przestaje padać deszcz, no i teraz nie wpakujemy jej do plecaka, bo on jest już wyładowany, więc możemy ją sobie przewiesić tutaj. Super sprawa, nie musimy jakoś się bawić w dodatkowe troki, bo to wszystko jest. Tutaj jest ściągaczem, takim stoperem blokowane. Możemy tutaj umieścić na przykład mokre rękawice, mokre skarpety w takiej właśnie kieszonce, dzięki czemu one się nie będą tam zaparzać, będą oddychać. No, to jest taka dodatkowa kieszonka, ale to nie jest wszystko, bo ten plecak ma jeszcze osobną całkowicie komorę. Popatrzcie, z organizerem. Więc on jest naprawdę pojemny, jeżeli mówimy w kategoriach takich malutkich plecaczków. Można tutaj sobie na przykład umieścić telefon. Ja mam jeszcze okulary, bo to są takie przegródki tutaj węższe, na przykład na długopis taktyczny. Mogą być okulary, może być cokolwiek, jakieś klucze. Więc organizer na najpotrzebniejsze drobiazgi w tym plecaku. No i właśnie ta komora główna, którą widzieliście, ona ma to do siebie, że może być większa. Możemy przenieść więcej niż tutaj, widzicie. No bo wystarczy wtedy poluzować te pasy kompresyjne. A kiedy mam załadowanego go tak jak dzisiaj miałem, no to mam malutki plecaczek, który gdzieś nie krępuje mi ruchów. Przede wszystkim jeżeli się gdzieś przeciskam w krzaczorach, on mi o wszystko nie haczy, a szliśmy właśnie taką zakrzaczoną drogą i rzeczywiście ja nie czułem, że ja mam jakiś plecak na sobie, po prostu nie zajmował sporo miejsca gdzieś za moimi plecami. Nie no, tak serio, serio bardzo mi się podoba.
Bardzo ładny.
Nie wiem, czy to nagrywasz,
Nagrywam.
ale poważnie.
Nie, bardzo ładnie, mi się też podoba.
Idealny na takie właśnie krótkie wypady. Nic tutaj nie widzę, żadnych kompletnie minusów w nim. A może się jakieś pojawią. Oczywiście z czasem, jak będziemy go używać, dam znać, czy coś tutaj wyjdzie nie tak, ale na ten moment świetna sprawa. No tu nawet mamy przelotkę taką do tego systemu hydracyjnego, do rurki. To jest po prostu wszystko. Ciężko mi powiedzieć, co jeszcze można by było tutaj dodać. W ogóle to nie wiedziałem, że Raccoon to jest shop i dopiero mi pani operator tutaj powiedziała, więc to jest taki shop. Nie wiem dlaczego shop, może dlatego, że taki mały i zwinny w tych krzaczorach.
Chryste Panie, jak żrą komary. Dajcie znać w komentarzach, czy lepiej takie dynamiczne odcinki, pojedyncze przedmioty, testowanie i podróżowanie takie mikro, czy raczej wracamy do starego stylu siedzę na miejscu, a może przeplatamy te dwa formaty. Dajcie znać w komentarzach, a tymczasem na razie trzymajcie się czołgiem, wasze zdrowie i do kolejnego odcinka.